Moja córeczka się chce... Cześć kochani, witam na moim live'ie 30 marca 2025 rok. Witam serdecznie. Mamy godzinę 22:34, ale starego czasu jest tak naprawdę godzina 21:34. Czekam na donaty, w których się dowiem, że jestem gorszym śmieciem, debilem na świecie, że jestem brzydka, stara, z ubeckiej rodziny, że dziecko, które urodziłam, to też jest jakieś chore. No to dawajcie te donaty, no. Zróbmy tego live'a, miejmy to z głowy i idziemy spać. Powiem szczerze, że tak naprawdę nie chcę mi się tego live'a robić. Bo jak mam w kółko słuchać tego samego, to już mi się nie chce. No dawajcie te donaty obraźliwe. Muszę odbębnić jakoś te 3 godziny i pójdę spać, no.
Pozdrowisz od Marcina przyjaciółkę Joannę z pracy i czy powiesz jej coś miłego, bo ostatnio miało ciężki okres i czy powiesz jej jakieś słowa wsparcia.
Pozdrawiam serdecznie, nie martw się niczym. Myśl pozytywnie, będzie dobrze. Odbębnijmy tego live'a i pójdziemy spać po prostu. Czego się dzisiaj dowiem? Że jestem brzydka, stara, głupia, że mam głupią dziecko, że moi rodzice byli donosicielami SB, KGB. Idźcie z tymi donatami i miejmy to z głowy, nie?
Anonymous wysłał 5 złotych. Elka, ty nie masz problemu z alkoholem, ty masz z nim romans. I jak każdy twój związek, kończy się żyganiem i płaczem do lustra. Widać, że było chlane przed lajtem kobieta super łotr kobieta super łotr kobieta. Cześć Elu, jesteś najohydniejszym człowiekiem, najgorszą matką. Kiełbasa wysłał 5 złotych. Eluniu, przypominam o zaległych
Moi drodzy, nie mam dzisiaj dobrego humoru. Przyślijcie mi te wyzwiska, co zwykle. Cześć kochani, witam na moim live'ie. Ela Gawin, krakowska blogerka, youtuberka, influencerka, przedsiębiorca. Witam Was serdecznie. Dzisiaj trochę nie mam dobrego humoru. Chciałam powiedzieć dzisiaj, ogłosić taką rzecz, że przepraszam, ale na moim serwerze Discorda jest tak dużo hejtu. No, nie odpowiada mi to. Także na moim serwerze Discorda nie będę już aktywna. Jeżeli chcecie śledzić jakieś informacje o live'ach, o tym, co robię, no to oglądajcie moje konta na Facebooku, Instagramie, Twitterze. Niestety mój Discord się zamienił w ściek. Nie ma tam już gangusi, także żadnych nie pozdrawiam, bo wszystkie wyginęły. Nie będę już robić głosówek ani podiów, bo nie ma po co. Moja aktywność na tym serwerze dobiegła końca. Cześć kochani, już jestem. Czyli co, bo czekam na te donate z wyzwiskami przez całego mojego live'a, a potem po prostu pójdę spać. Także jak jeszcze chcecie wysłać, jak ja to jestem beznadziejna, to wysyłajcie. Kolega jest u mnie dzisiaj, za chwilę się wam pokażę. Może rączką pomacha albo nogą. Słuchajcie, ja myślę, że wy się powinniście tak dowartościować, nie? Że jesteście takimi fajnymi, szlachetnymi osobami i nie jesteście takim gównem jak ja, moja rodzina, moje dziecko, tak, moi współpracownicy. A co wy w ogóle hejterzy macie do mojej córeczki, że ją tak wyzywacie, bo nie wiem. No tak, no ale to są takie esbeckie metody prześladowania rodziny, nie?
Że moja córka jest śmieciem z definicji, bo jest moją córką, tak? Dobra, słuchajcie, możecie sobie mnie wyzywać, wycierać sobie o mnie buty, ale co wy macie do mojego dziecka, to ja już tego nie rozumiem, naprawdę.
Helena DRN gwiazdka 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 była współpracownikiem
No i dobrze, no. I pochodzę z rodziny SB-ków, wyobraźcie sobie. Moja mama donosiła, mój tato, brat, kuzyni, wszyscy kurwa SB-cy działali przeciwko Polsce, no ale tak się składa, że ja nie. I ja kocham Polskę. No i słuchajcie, taki ewenement, nie? Pochodzę z rodziny esbeckiej, ale ja kocham Polskę i popieram Andrzeja Dudę. Słuchajcie, cała moja rodzina to esbecy. Rodzice, dziadkowie, braci, kuzyni, wujkowie, cioci.
Wymelduje mnie wysłał 5 złotych.
Sama ubecja, ale ja <laughs> popieram Prawo i Sprawiedliwość. Popieram Andrzeja Dudę, Karola Nawrockiego i popieram Prawo i Sprawiedliwość. No i a nawet jakby moi rodzice, dziadkowie, pradziadkowie byli SS w obozie, no to gówno mnie to obchodzi, bo to nie ja to robiłam, bo wiem, za chwilę powiecie, że moja rodzina Polaków. Słuchajcie, cała moja rodzina prześladowała w obozach, ale no, przepraszam bardzo, ale ja nie.
Anonymous just tipped $1. Marysia ma bekę z ciebie i nazywa cię łysą parówa. Pani Kizio to przy tobie dama, a ty jesteś starą łysą żebraczka.
Izabela Kisio-Skorupa nie ma domu, nie ma pieniędzy, zerwała kontakt z córką, wyzywa widzów, robiła jakieś nagrania swojej wagi, wyzywa ludzi. To jest zupełnie inna liga, inna klasa. Ona jest inteligentna, ma dużo do powiedzenia na różne tematy, no dajcie spokój, kur...
O 5 złotych. Na głosówce płakałaś, że cię boli pod żebrami, a prawda jest taka, że twoja wątroba już nie żyje, tylko zapomniała się wypisać.
Nie, zupełnie spokojnie, bo ja piję alkohol dopiero odkąd odebrano mi dziecko. Coś Wam dzisiaj do kamery opowiem, natomiast postanowiłam użyć tego kufelka. Także od 2022 roku i to jest jeszcze dopiero zaledwie 3 lata. Także spokojnie wyjdę na prostą, myślę, że od tego nie umrę.
No tak, ty jeszcze zbyt tepa, żeby móc sprzedać się jak twoi starzy, dlatego dawalas się za darmo na studiach taka jednoraz. Zamknij się już, nieudaczniku, i chlej dalej. PS wiemy, że jeszcze sama zomo.
No tak. Nawiązując do tego donata, owszem, żyję z tego, że daję dup i że moi rodzice byli donosicielami SB i UB, no i spokojnie.
Maria gwiazdka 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 już zaczepia starszych mężczyzn i chce pieniądze.
A ja chciałam wam powiedzieć, autorom tych donate'ów, za chwilę powiem. Słuchajcie, ja chcę wam coś powiedzieć, nie? Ale za chwilę powiem. Słuchajcie, ja mam informację, że moja córeczka się chce No, między innymi przez takie donaty, jak dzisiaj są. To jest małe dziecko, ona ma 14 lat, tego nie ogarnia. Mam nadzieję, że macie świadomość tego, że ona sobie zrobi, jak wy wysyłacie takie donaty, to chyba macie świadomość, że to jest hejt i nękanie. Nie? No i jeśli o mnie chodzi, to jest tak samo. Ale powiem wam tak szczerze, że ja właściwie jestem wam wdzięczna za te wszystkie wskazówki.
Simon just tipped $1.
Skończy jak jej matka pijaczka i babka agentka SB.
Powiem wam, to może nie będzie fajne, nie? Ale powiem wam prawdę, nie? Najlepiej by było dla wszystkich, przede wszystkim dla mnie i dla was, jeśli ja bym, moja córka, cała moja rodzina i wszyscy moi przyjaciele i tak sobie myślę, że może nie ma sensu walczyć już dalej. Może niech będzie tak, jak wy tego chcecie, nie? Zrobię wam miejsce na świecie i w internecie dla Mateusza Spysińskiego i innych osób, odejdę. Okej? Dobrze, no to fajnie. Postaram się sprostać waszym życzeniom.
Dobrą celebrytką i matką niż ty.
Zabić, bo wstyd jej za taką matkę, co na dnie internetu świeci, goła dupa. Nawet Helena żałuje, że urodziła taka patologiczna żebraczkę.
No i dobrze, no. Fajnie, że wszyscy jesteście bardziej wartościowi niż ja. Wiecie, coś wymyślę, żeby wam ulżyć, dobra? Coś zrobię, żebyście się nie musieli już więcej męczyć ze mną. Nie no, jest super te live'y, te głosówki na Discordzie i w ogóle to wszystko to jest... To są takie w ogóle najbardziej fantastyczne chwile w moim życiu, kurwa. A jak mi ludzie mówią, że jestem śmieciem, zerem, gównem, bardzo lubię tego słuchać, a czasami nawet za darmo. To jest takie moje hobby, wiecie?
Anonymous just tipped $1. Sprzedała córkę za karierę żebraczki z internetu. Meneliko bez kanału i pieniędzy.
Tak, sprzedałam tak, sprzedałam córkę za dupę, no.
Jesteś obleśną. Pozdrawiam panią Kizio, prawdziwa dama.
Kurwa, Izabela Kisio? Przekażcie Izabeli Kisio, bo ja bym się chciała dowiedzieć, kurwa. Jak to jest, żeby się ze swojej córki wyśmiewać i z wnuków? Co się tam, kurwa, odpierdoliło, że własna córka z nią zerwała kontakt? Bo ja mam zupełnie inną sytuację, ja owszem też nie mogę być z dzieckiem, ale dlatego, że mi je zabrali, a moja córka bardzo mnie kocha i bardzo mnie popiera. A co pani, Izabelo, zrobiła, że pani córka nie chce pani znać? A dlaczego pani mieszka w jakimś hotelu pielęgniarskim? Nie ma pani żadnego domu, żadnego majątku po rodzicach? Jezus Maria.
Jak to można zrobić, żeby się z najbliższą rodziną pokłócić? No, kurwa, to trzeba ustępować, no. Nie lubię pani Izabeli Kisio-Skorupy. Słuchajcie, nie lubię pani Izabeli Kisio-Skorupy i przekażcie jej to, bo ona wyzywa ludzi, domaga się pieniędzy, wykorzystuje swoich widzów finansowo. Jak ona w ogóle mogła doprowadzić do tego, że nie ma domu, mieszkania, rodziny? Jak mogła po prostu doprowadzić do tego? Ja tak, owszem, piję czasami alkohol z rozpaczy, bo mi zabrano córeczkę, a niektórzy mówią, że mi zabrano, bo piłam alkohol. Nie, ja alkohol dopiero zaczęłam pić, jak mi ją zabrano. Dopiero wtedy. Nie lubię pani Izabeli Kisio-Skorupy, bo moim zdaniem osobistym jest to osoba, no ona jest po prostu wariatką, no. Kisio Skorupa ma problem, że tam na jakimś live'ie wypiłam trochę za dużo alkoholu, owszem, widzowie mi przysłali i tam powiedziałam paru osobom wydupczaj, ale ona na trzeźwo, jak do niej widzowie dzwonią, to mówi, bierze telefon i mówi: po co ty kurwa do mnie dzwonisz, wypierdalaj, nie przeszkadzaj mi. <laughs> Jezu. Słuchajcie, ja jestem gwiazdą internetową i jak ktoś do mnie dzwoni, to ja grzecznie odbieram. Halo, tam słychać? Czy może mi pani zaśpiewać 100 lat? Dobrze. I ja jestem na przykład gdzieś tam w sklepie, albo coś załatwiam, albo jestem w pracy, albo u rodziny i śpiewam 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Dlatego, że ja kocham moich widzów i ich szanuję. No, to ja wypieram, teraz mnie nie ma. Możesz sobie mówić, co chcesz. Słuchajcie, ja chcę live nagrywać z jakimiś młodszymi osobami od siebie. Nie zamierzam robić jakiegoś duetu z jakąś kobietą starszą ode mnie, ale się bardzo, bardzo rozczarowałam, jeśli chodzi o panią Izę Kisio-Skorupę. No ale dobra, jeszcze o tym powiem. Ona sobie o mnie wyciera buty i uważa, że jest lepsza niż ja, a ja udowodnię, że jestem lepsza niż ona. Wszystko, na czym jej zależy, to są pieniądze. Owinęła sobie wokół palca Monikę Schuster, moją przyjaciółkę. Pojechała teraz Izabela Kisio-Skorupa do Irlandii. Wyłudziła od Moniki 2 telefony. Monika ją odwoziła na lotnisko. Monika jej płaciła za kolację, obiady i wycieczki. I teraz Izabela Kisio-Skorupa jest w Irlandii u Magdy. Magda, która z Piotrkiem i z Magdy krewnym włamali się na moje komputery 2 lata temu i wynieśli dane. Ja chciałam coś powiedzieć, że od jutra, kochani, musimy coś zmienić, bo jest źle, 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 źle. I pierwsza zmiana to jest taka, że ja od jutra nie będę wchodzić na Discorda. Że już nie tylko nie będzie podów i głosówek, ale nawet tam nie będę zaglądać, bo tak jest tam dużo hejtu. Więc jak sobie chcecie przeczytać o live'ach, to zapraszam na moje konto na... Kocham was bardzo, k***a, ten Discord to było dla mnie wszystko, ale nie będę tam wchodzić.
Dobra, nieważne. Żegnajcie, kangusie. Nie, spokojnie, jeszcze live potrwa jakiś czas. Cześć, już jestem, kochani. Nie, wszystko jest w porządku, nie? A co się dzisiaj stało, ale wam i tak nie mogę powiedzieć, co. Co się stało złego dzisiaj? To jest w ogóle straszne, co na moim serwerze Discorda się dzieje, to jest straszne to jest. Dla mojej córeczki, dla siebie, ale ja nie wiedziałam, że to musi tak boleć. Myślałam, że będzie fajnie, że będzie łatwo, ale nie jest. Ale dam radę. Wszyscy moi przyjaciele, współpracownicy się boją ujawniać, przyznawać, że mnie znają, żeby ich nie prześladowano. Nie.
Spusią wysłał 5 złotych. Jeśli pani odchodzi z netu, to jak będzie można pani nadal płacić za wysyłanie wyzwisk? Jaki to numer PKD działalności gospodarczej? Przypominam, że nie wysłałaś PIT rocznych osobom, którym płaciłaś za usługi informatyczne w 2024 roku, to zgłoszone do zgarbówki.
Anonymous just tipped $1. Twoje życie to totalna porażka. Córka się ciebie wstydzi, matka cię utrzymuje, a ty poza łysiną nic nie osiągnęłaś. Kochana panią Kizio to dama i wzór.
Słuchajcie, chciałabym coś powiedzieć o pani Izabeli Ksio-Skorupie, co o niej myślę, ale nie chcę tego robić. Dobra, dawajcie jeszcze z tymi wyzwiskami i za godzinę kończymy. Ja przepraszam, chyba dzisiaj nie będę dzwonić do widzów. Troszkę się źle czuję. Cześć kochani, jest pół do pierwszej w nocy. Jeżeli są jakieś zamówienia na telefony, to zadzwonię. Jeśli się nie uda, to za tydzień. Halo?
O kurczę.
Halo?
O, hej, jak tam?
Cześć, co robisz?
A ja siedzę sobie właśnie tutaj z widzami, rozmawiam o planach na przyszłość.
Live masz?
Mam chwilę.
I co słychać?
A no w porządku, właśnie fajnie, tutaj sobie już z widzami rozmawiam o planach na przyszłość. Pizzkę przed chwilą sobie zamówiłem i sobie jadłem. A ty jak tam?
No dobrze.
O, jak tam live'a ci się prowadzi?
No dobrze jest.
O, no i bardzo mnie to cieszy. Piłaś coś sobie dzisiaj, bo pijałaś lekko?
Nie.
A, o, to fajnie. Ja dzisiaj też właśnie malutko piłem.
No i tak właśnie, co tam dzisiaj robiłaś na live'ie?
No, mam live'a teraz właśnie.
O, masz live'a teraz, super. I co robiłaś na live'ie dzisiaj?
No nic, rozmawiam sobie z widzami.
O, to fajnie. Do której tak dzisiaj streamujesz?
No, jeszcze z pół godzinki i koniec.
O, i fajrancik. No to ja w sumie też niedługo będę chyba kończył. Ja chyba też niedługo kończył, bo już zmęczony troszeczkę. A jutro też jest dzień. No.
Słuchaj, no to nic, bo tak zadzwoniłam na chwilkę.
Nie, bardzo się cieszę. Miło usłyszeć twój głos.
Wszystko dobrze?
Tak, wszystko w porządku, super jest. A u ciebie?
Tak, tak.
O, nie mogę się doczekać, jak sobie wspólnie w końcu razem posiedzimy i porozmawiamy.
No.
No, a to już w środę.
Musimy coś wymyśleć.
To się myślimy, będzie fajnie na pewno.
Słuchaj, no to dobrze. No to nic, to na razie ci nie przeszkadzam.
No. Nie, no ty nigdy nie przeszkadzasz. Możesz dzwonić, kiedy tylko chcesz.
No, to dobranoc.
No dziękuję, cieszę się, że zadzwoniłaś. Hej, buziaki.
Zadzwoniłam do AMG1. Dobra, i tutaj mam jeden telefon do zrealizowania właściwie. Zobaczymy.
Nie no, piękna kobieta. No, ale zdrowo, że czasami robi sobie takie weekendy bez alkoholu. To akurat zdrowo, bo nie ma co przesadzać z alkoholem.
Także zadzwoniłam do AMG1. Dobra, i tutaj mam jeden telefon do zrealizowania właściwie. Dzwonię tutaj na telefon, gdzie był zamówiony. Telefon na live, ale zajęty jest. Zajęta. Kochani, dobranoc, zapraszam znowu w tygodniu. No, dzisiaj nie było żadnych zamówień na telefony. Także dobranoc, spokojnej nocy. I chciałam powiedzieć, że na mój serwer Discorda już nie mam ochoty wchodzić i nie będę mówić, co robię. To w ogóle nie ma żadnego sensu. Kochani, chciałabym być dłużej z wami. Szkoda, że muszę kończyć tego live'a. Chciałabym z wami być tak dłużej, naprawdę. Chciałabym być z wami tak naprawdę blisko, ale nie czuję tego. Także na razie dobranoc, kolorowych snów. Chciałabym czuć, że mnie kochacie. Jak mnie kochacie, to wyślijcie jakieś donaty. Życie jest trudne.
Gawgamel Ceglarski wysłał 5 złotych. Przedsiębiorca nie można oferować usług jak telefon do widza czy foto po wpłaceniu darowizn to przestępstwo skarbowe. Jeśli przedsiębiorca otrzymuje darowiznę nawet na jeden grosz, musi zawsze wystawić wam rachunek. Jest skozzona do kontroli, lepiej nic jej nie kładźcie.
No dobrze, no to cóż, wyciągnę wnioski z tej wiadomości i w takiej sytuacji kończę. Dobranoc, kocham Was. Do zobaczenia znowu niedługo. A prawdę mówiąc, jeszcze chciałam posiedzieć z pół godziny, ale takie donaty mnie zniechęcają do tego, także dobranoc.